Doświadczenie syna jest inne, ale wcale nie mniej niszczące. Jego piekło polega na zamknięciu go w sztywnej, toksycznej roli, która odcina go od emocji i prawdziwej natury. Syn w narcystycznej rodzinie jest często obsadzany w jednej z dwóch głównych ról. Może być złotym dzieckiem, tym, który ma zrealizować niespełnione ambicje rodzica, najczęściej ojca. Wychowuje się go nie po to, by był szczęśliwy, ale by był trofeum, którym można się chwalić. Presja na sukcesy w sporcie, nauce, karierze jest gigantyczna. Każde potknięcie to zdrada. Z drugiej strony syn może być traktowany jak rywal. Narcystyczny ojciec, niepewny własnej wartości, może czuć się zagrożony przez dorastającego syna. Prowadzi to do ciągłej walki, umniejszania jego osiągnięć i udowadniania, kto tu jest prawdziwym samcem.